They didn't do it, but we did.
Polish guys, like
Yeah, he's stronger than the others.
Cześć, cześć, tutaj Dawid. Dziś zrelacjonuję Wam moją pierwszą wycieczkę w Anglii, która odbyła się do miasta Ilkley oraz okolic. Są miejsca oddalone o około pół godziny jazdy pociągiem z Bradford. Przejdę od razu do kosztów, bo jest to chyba najbardziej ważne. Za bilet w jedną stronę zapłaciłem 3 funty, czyli w dwie strony było to 6 funtów, plus koszt rezerwacji wynosił 3 funty. Więc ogółem cała wycieczka kosztowała tylko 9 funtów. Wycieczka została zorganizowana przez Stowarzyszenie Kickstart. Tak jak już w poprzednich odcinkach było mówione, jest to wysoce ważne, żeby na waszym docelowym uniwerku, gdzie chcecie odbyć Erasmusa, była tego typu organizacja, bo to znacznie umila sam pobyt oraz sprawia, że poznajecie ludzi po prostu łatwiej. Przechodząc kolejno do samej organizacji wycieczki, wszystko zaczęło się od zbiórki pod jednym z budynków uczelni, gdzie ambasador do spraw studenckich odebrał nas i zaprowadził na pociąg. Kolejno po dojechaniu do Ilkley spotkaliśmy naszego przewodnika, który dalej prowadził nas po pięknych zielonych terenach. Między innymi zobaczyliśmy wieżę, która została zbudowana na potrzeby jednego z odcinków Jamesa Bonda. Co ciekawe, wieża zbudowana jest z drewna, a jest skonstruowana tak, że wygląda jak na konstrukcję w 100% z kamienia. Krajobrazy w Ilkley są malownicze i dość surowe, głównie przeważają odcienie zieleni. Wycieczka ta w pewien sposób odmieniła moje spojrzenie na Anglię, bo przyzwyczaiłem się do widoku miasta z pędzącymi samochodami, gdzie natury brak. Jednak teraz wiem, że nie wszędzie to musi w ten sposób wyglądać. To już od nas samych zależy, gdzie się osiądziemy, czy w spokojnej wsi, czy po prostu w wielkim angielskim mieście. Co do pogody, ciekawym zjawiskiem było zachmurzenie, bo można było zobaczyć łąki, które były łaciate w promienie słońca oraz chmury. Przez całą wycieczkę towarzyszył nam bardzo silny wiatr, na który nikt nie był przygotowany, szczególnie ziomek z Jordanii, który przyszedł w krótkich spodenkach. PS prawie umarł.
Parę słów o ekipie. Uniwersytecki ambasador, który odebrał nas pod budynku uczelni, urodził się w Indiach, ale od paru ładnych lat mieszka w Anglii, co powoduje, że jednak łatwiej go zrozumieć niż przeciętnego Brytola, a już na pewno mieszkańca Bradford, bo w tym mieście angielski mówiony jest dość charakterystyczny. Przewodnik, który nas odebrał ze stacji kolejowej, to mieszkaniec Anglii, ale jednak nietypowy, bym powiedział. Pracował w różnych krajach oraz kontynentach, ponieważ przez pewien okres życia mieszkał nawet w Stanach Zjednoczonych, gdzie również pracował jako przewodnik. Bardzo ciekawy i przyjemny koleś. W drużynie było jeszcze trzech gości z Jordanii, którzy przyjechali do Bradford robić pewny research, więc nie mają oni przedmiotów na uniwersytecie tak jak ja albo Radek. Na wycieczce mieliśmy też jedną, jedyną dziewczynę, która pochodzi z Turcji i przyjechała do Bradford tylko na jeden semestr. I również tak jak my uczęszcza na zajęcia na uniwerku, nie robi żadnego researchu. I myślę, że to by było na tyle, tak w skrócie. Jeśli odcinek Wam się podobał, ten styl przekazu był ok dla Was, to możecie dać łapkę w górę albo suba. I ogólnie, jeśli Wam się też nie podobało, to też możecie mi o tym powiedzieć, bo chodzi o to, żeby każdego dnia było lepiej, żeby każdy odcinek był po prostu taki, że chcecie go oglądać. Także to by było na tyle. Ja się już zamykam. Życzę Wam miłego dzionka i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!